Trzon tej drużyny, mówię o Kinie Achruk i o obronie gdzieś, o Oli Olek. Nie ma ich teraz z nami, więc na pewno e, zmieniła się nasza defensywa, nasz środek defensywy i teraz usilnie próbujemy znaleźć dziewczyny, które, które ich zastąpią. Mam nadzieję, że do mistrzostw się to uda. Ja myślę, że atmosfera jest świetna, naprawdę z przyjemnością się przyjeżdża na zgrupowania. E, pracujemy ciężko, po, po treningu jest chwila na rozrywkę, zabawę, także dla mnie jest świetnie. Myślę, że primo to chcemy wyjść z grupy i to jest ten mały cel. E, I zobaczymy, bo gdzieś tam z tymi Niemkami naprawdę i na ostatnich mistrzostwach, i teraz na, na turnieju potrafiłyśmy bić się jak równy z równym. Japonia troszeczkę inny styl, może taki styl, którego, który mniej lubimy, mniej preferujemy, ale na pewno jest to też rywal do ogrania. A Iran, no to myślę, jest gdzieś tam obowiązek, żeby z nim wygrać.